Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Joes i zapraszam was na kolejny odcinek z maratonu GTA V. Płyniemy sobie i myślę, że dzisiaj już skończymy zbieranie tych odpadów. Zrobimy sobie dzień przerwy może od tego maratonu i zrobimy następny jakiś czy coś. Tylko że już coś innego będziemy robić. Zobaczymy. Jeszcze nie wiem, jeszcze pomyślę. Bo nagrywam te wszystkie odcinki jeden po drugim, także zobaczymy, jak tam oglądalność w ogóle, bo jeszcze nie wiem. <clears throat> Zostało jeszcze w tym momencie 4 do zebrania, także 4 odpady, także sobie je wyzbieramy. <clears throat> No, trochę przyspieszymy tempo, żeby tak nie zanudzać. Jak tam wyjdzie za krótko, to się zobaczy, może jeszcze pojadę do domu, czy coś. Wow! Prawie wyrżnąłem. O, tam jesteś. Następna beczułka. I super, 28 na 30. Skręcamy i płyniemy dalej. O, teraz trzeba się wrócić. Tego jeszcze nie było, że musiałem się wrócić. Ciekaw jestem, jak daleko się muszę wrócić. Dobra, wypłyniemy trochę i przyspieszymy. Ło.
Tak. Coś mi się wydaje, że to będzie po drugiej stronie. Zaraz. Teraz o, naprzeciwko mnie. Ta. A dobra, tam najwyżej <clears throat> poumieracie z nudów. Albo pozasypiacie, czy coś. Popłyniemy tam, czemu by nie. Uff, teraz to ja. Przepraszam. Na, ziewam. <clears throat> Troszeczkę szybciej popłyniemy. Czemu by nie? Płyniemy troszeczkę nad wodę. Co to? Myślę, że to wielki traktor. A co to jest? Pierwszy raz widzę coś takiego. Ło! Nie! Nie chcę latać. Chcę pływać. Palalalala. No. Dobra. <coughs> Ojej. Sobie <clears throat> popłyniemy jednak trochę wolniej. <laughs> No dobra, polatamy trochę. Juhu! I sru. To tu jest jakoś dziwnie ciemno. Teraz pytanie, czy to jest jeszcze za tym ząbkiem? Chyba tak. Wow. Tak, na pewno. Nikt tego nie widzi. To jest tam, po mojej lewej stronie. Wow. Dobrze, że nie wybuchłem. Byłoby dość nieciekawie. Wow. Wróć. Orki. Orki, orki z Majorki. Orki z Poznania. Dalej nie zaśpiewam, bo nie znam tekstu. Jej, dopłynąłem. Dopłynąłem, dopłynąłem. Do tego miejsca. Tu jesteś. Dziadzie jeden. Hopa. I jazda. I ślicznie. 29 na 30. To jak daleko do tego? Tu bliziutko. No i super. <clears throat> Można wręcz powiedzieć, że wykonałem swoje zdanie. Tylko czy to jest chyba tak? To jest chyba pode mną. Tak jest. Ech.
Ta kamera czasami już mnie dobija, bo ja muszę brać trzecią rękę, można by tak powiedzieć, bo jedną ręką muszę przyspieszać, drugą schodzić w dół, czyli sterować na klawiaturze numerycznej, no a trzecią kamerę zmieniać. Już zbierzesz? I super. 30 na 30 podwodnych odpadów. No i miodzio, wypływamy stąd. Udało ci się kupić stary dok i zebrać cały, co cały? Dziennik? Czy to jest to? Bla. Nie. Może w statystykach? Nie, to nie to. Ustawienia w gra. Dobra. Nie wiem. Sobie zobaczę na nagraniu w takim razie. No i akurat wyszło nam 10 minutek. Także tu mamy ładne zachodzące słońce. Zachodzące? Tak, zachodzące słońce. I na tle tego <clears throat> zachodzącego pięknego słoneczka mogę się z wami pożegnać. O, sobie stanę tak. No, także <clears throat> nie podmyję mnie? Nie. Oj, dobra. Także co? Dzięki serdeczne za oglądanie. Dzięki za to, że byliście i oglądaliście ten maraton. Robimy sobie, myślę, że dzień przerwy i coś jeszcze się wymyśli. <clears throat> Ech, jakiś inny maratonik, coś innego może będziemy robić, może z jakiejś innej gry, czy coś. A na tą chwilę dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.